Radio Września.
Przy mikrofonie Sebastian Kierzek rozpoczynamy gościniec Radia Września. Niedawno obchodziły drugą rocznicę istnienia klubu i tę rocznicę uczciły zdobyciem tytułu Mistrzyń Polski Juniorek. Chodzi oczywiście o Lax Warriors Września i zawodniczki lacrosse, wrzesińskie zawodniczki lacrosse. Przedstawicielki klubu są dzisiaj z nami. Marika Walkowiak, witam.
Cześć, dzień dobry.
Agata Bukowska i Klara Domachowska.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziewczyny, przede wszystkim duże gratulacje, duże gratulacje za ten sukces odniesiony kilka tygodni temu tutaj we Wrześni. Zdobyłyście tytuł Mistrzyń Polski. To jest jak do tej pory wasz największy sukces?
Myślę, że zdecydowanie tak. To był nasz główny cel na ten rok. Ze względu na to, że jakby nie było wiekowo jesteśmy drużyną juniorską. Średnia naszego wieku to około szesnastu siedemnastu lat, więc dla nas głównym celem było osiągnięcie tego mistrzowskiego tytułu, co się oczywiście udało, więc nie poprzestajemy na tym i idziemy dalej.
Klara, ten tytuł tutaj wywalczony we Wrześni na własnych obiektach smakuje podwójnie?
Na pewno byli nasi kibice, którzy bardzo nas wspierali, co jeszcze bardziej motywowało do działania.
Który mecz był najtrudniejszy, który najbardziej zapadł w pamięci? To teraz Agatę poprosimy.
E, to dla mnie osobiście był on z Poznaniem najtrudniejszy, ponieważ zawsze z nami wygrywają, a tym razem im się to nie udało.
Tym razem wzięłyście udany rewanż. Na trybunach zgromadziło się ponad dwieście osób. Dla was to jest pewna nowość, że tyle osób przychodzi na mecze lacrossa, czy jednak kiedy rywalizujecie w innych miastach, w Katowicach, w Poznaniu, taka frekwencja jest na porządku dziennym? Jak to wygląda?
Zdecydowanie nie jest to nic stałego. Jak najbardziej, dla nas jak, to, jak najbardziej jest to nowość, ze względu na to, że w innych miastach zwykle była to tylko garstka osób. A tutaj z racji tego, że było to też w naszym mieście, była to impreza, no mogłabym rzec, że jednak dużego formatu, bo to jednak Mistrzostwa Polski, starałyśmy się to bardzo mocno nagłośnić. Miałyśmy też udostępnione boisko z trybunami, stadion, więc kibice mieli miejsce, żeby usiąść i swobodnie sobie obejrzeć te wszystkie mecze. Dlatego starałyśmy się to nagłośnić i myślę, że się udało. Naprawdę frekwencja była bardzo dobra. Jesteśmy naprawdę z tego zadowolone.
Klara, kilka miesięcy temu byłyście wspólnie z Mariką tutaj u nas w Radiu Września. Wtedy rozmawialiśmy w magazynie sportowym, nie w gościńcu, ale właśnie w magazynie sportowym. Wtedy mówiliśmy trochę o popularności lacrossa, o rozwoju tego sportu. Teraz z perspektywy tych kilku miesięcy, twoim zdaniem ta popularność wzrosła?
Myślę, że na pewno, ponieważ pierwszy raz ludzie we Wrześni, w sumie nie pierwszy, ale tak bardziej oficjalnie mogli zobaczyć tego lacrossa w akcji. Jeszcze to w systemie sześć na sześć, czyli który odbywa się szybciej i ta akcja toczy się bardziej dynamicznie, więc myślę, że na pewno.
To zadam to pytanie, które wówczas zadałem wam, dziewczyny. Zadam to pytanie Agacie, która jest tutaj pierwszy raz u nas w studiu.
Zdarzają się takie pytania ludzi, postronnych ludzi o lacrosse, o to, jaką tę dyscyplinę trenujesz, co to jest za dziwny kij, który, który niesiesz?
E, tak, zdecydowanie najczęściej pada pytanie, czy łapię motyle. E, wtedy odpowiadam, że nie, że jest to lacrosse. E, no i e, tak, ludzie się bardzo ciekawią tym sportem i pytają.
To tak własnymi słowami, gdybyś miała odpowiedzieć, co to jest właśnie za sport, czym się charakteryzuje, jakie, jakie są zasady, tak mówiąc najprostszym językiem dla naszych słuchaczy.
To zawsze tak e, najkrócej, najszybciej mówię, że po prostu mamy piłkę, podajemy ją między sobą i strzelamy do bramki.
I strzelacie do bramki, robicie to też bardzo skutecznie, co pokazują te ostatnie turnieje. Niedawno wróciłyście z Niemiec. Tam w Niemczech rywalizowałyście właśnie w jakim turnieju? Co to był za turniej? Bo to był turniej już międzynarodowy, nie tylko rywalizujecie na tych krajowych podwórkach, ale, ale także właśnie na arenie międzynarodowej. Co to był za zawody?
Um, był to taki nieduży turniej juniorski, um, taki z krajami europejskimi tutaj grałyśmy, głównie z Czeszkami i z Niemkami. E, odbył on się we Frankfurcie, nazywa się Scheider Cup i odbywa się już od paru, paru dobrych lat. E, grałyśmy tam z trzema niemieckimi drużynami, w tym z reprezentacją juniorską Niemiec e, oraz z dwiema drużynami czeskimi z Pragi. Um, no i zdobyłyśmy tam, e, muszę się pochwalić, trzecie miejsce. Pokonały nas wprawdzie Czeszki, które mają bardzo wysokie miejsce, um, jak chodzi o podium europejskie. Nie wiem nawet, czy nie pierwsze, chociaż nie jestem pewna. Natomiast udało nam się pokonać wszystkie drużyny niemieckie, w tym również drużynę gospodarzy, czyli Frankfurt. Dlatego jesteśmy bardzo z tych wyników zadowolone, zwłaszcza że był to nasz pierwszy kadrowy wspólny taki wyjazd, bo wcześniej jako kadra Polski juniorska nie miałyśmy okazji, żeby gdzieś zagrać poza jakimiś takimi drobnymi sparingami w Polsce.
Dziewczyny, pomówmy też trochę o waszej drużynie. Dwa lata funkcjonujecie jako klub. Teraz niedawno rozpoczął się nowy rok szkolny. To oznacza dla was, że, jest, że są też kolejne wasze następczynie, wasze koleżanki, te, te nowe zawodniczki dołączyły dzięki temu być może jakiemuś naborowi. Klara?
Tak, oznacza to nowe otwarcie drużyny, która składa się teraz z pierwszoklasistek, które obecnie weszły do nas do szkoły.
To ile w tym momencie drużyn liczy Lax Warriors Września?
Um, jest to, są to trzy drużyny w liceum, trzecioklasistki, drugoklasistki, pierwszoklasistki oraz dodatkowo mamy oddział Lax Warriors w podstawówce numer jeden.
Pomówmy trochę też o początkach Agaty. Widzę, że e, trochę jest tutaj e, też w naszym, naszym studiu, na pewno by chciała się podzielić swoimi początkami z tego, z tego lacrossa. Rozmawialiśmy z Mariką, z Klarą, to teraz Agata, kiedy ta twoja przygoda z lacrosse się rozpoczęła? Jak długo ten sport trenujesz?
No to moja przygoda rozpoczęła się oczywiście w pierwszej klasie liceum. E, zaprosił mnie na trening pan e, nasz trener Leszek.
I no tak, jak już przyszłam na pierwszy, kolejny, y, pierwszy obóz i zostałam i gram do teraz od dwóch lat.
Dodajmy, że chodzi o trenera Leszka Nowackiego. Wcześniej jakieś sporty trenowałaś? Z jakiejś innej dyscypliny przyszłaś? Czy to jest twoja pierwsza styczność ze sportem?
Nie, nie. Y, głównie y, biegi, biegi przełajowe, jakieś sprinterskie.
Mhm. Waszym zdaniem, jakie są największe zalety tego sportu i czym się charakteryzuje lacrosse? Gdybyście miały scharakteryzować właśnie tę dyscyplinę, takie cechy, cechy, które, które na pierwszy rzut oka się wysuwają. Marika.
Um, ja myślę, że przede wszystkim to, co bardzo mocno rzuca się w lacrosse w oczy, poza oczywiście tym, że technicznie wygląda ten sport trochę inaczej niż od tych, z którymi na co dzień mamy styczność, poprzez ten kij, poprzez e, nawet kształt bramek, ich rozmiary, piłkę, to przede wszystkim myślę, że ludzie. Nas nie jest dużo w Polsce, bardzo łatwo jest nam nawiązać kontakt nawet z ludźmi z totalnie innej strony tutaj, czy to są ludzie z nadmorza, czy to są ludzie z gór. Po prostu <clears throat> jest nas naprawdę mało i bardzo szybko możemy się dobrze poznać. Lacrosse tworzą persony naprawdę osobliwe. Każdy z nas jest zupełnie inny, każdy z nas jest czasami z totalnie innej bajki i bardzo um, cudowną sprawą jest to, że łączy nas właśnie ten lacrosse, łączy nas taka wspólnota um, i po prostu traktujemy się jak jedna wielka rodzina.
No właśnie, łączy was lacrosse, a czy do was można dołączyć, Klara? Jest jakiś nabór prowadzony, czy ktoś, kto teraz być może słuchał tej naszej rozmowy i chciałby spróbować swoich sił w lacrosse, czy może do waszej drużyny dołączyć?
Myślę, że oczywiście jesteśmy jak najbardziej otwarci na nowe osoby w naszej dyscyplinie. Nie ma oficjalnego naboru, aczkolwiek jeżeli ktoś bardzo by chciał, to jesteśmy na Facebooku, na Instagramie dostępne. Wystarczy tylko napisać i umówimy się na trening. Może przyjść, sprzęt będzie zapewniony.
Czyli przypomnijmy, Lax Warriors Września na, na Facebooku. Jakie jeszcze turnieje wam zostały w tym roku? Bo ten sezon zakładam, że trochę zbliża się już do końca.
E, tak, jak na razie został nam tylko jeden turniej w Katowicach. Ostatni turniej z jesiennego Pucharu Polski, który zagramy dwudziestego czwartego września, e, października, przepraszam. E, I jak na razie to jest tyle. My też osobiście chcemy zrobić e, troszkę przerwy, takiego roztrenowania na zasadzie zadbania o naszą kondycję taką wytrzymałościową, biegową. Chcemy się na tym skupić, e, ze względu na to, że turniejów e, teraz w najbliższym czasie nie będzie, więc delikatnie odkładamy kije na bok, a zabieramy się właśnie za bieganie, za siłę, za wytrzymałość.
Dziewczyny, druga rocznica powstania klubu była jakoś świętowana, Agata?
E, no właśnie, wydaje mi się, że takim głównym jakby świętowaniem były te mistrzostwa juniorek i wtedy właśnie bawiłyśmy się i świętowałyśmy.
Zakulisowo zakładam, że też coś, coś się odbywało. Marika.
E, tak, ja osobiście wykonałam taką drobną grafikę. Tutaj każda po prostu zawodniczka ode mnie, jako od kapitanki, dostała właśnie taką grafikę pamiątkową, gdzie e, uwieczniłam zarówno tą starszą, jakby ten starszy oddział, czyli trzecią klasę, jak i drugą klasę. I myślę, że fajnie to wygląda. E, jest to, myślę, że coś miłego i chcę z roku na rok jakby powiększać tą grafikę o kolejne oddziały, bo przecież dochodzą do nas kolejne dziewczyny, zawodniczki.
No to kapitance zadam w takim razie ostatnie pytanie w tej naszej rozmowie. Na drugą rocznicę sprezentowałyście sobie Mistrzostwo Polski Juniorek. Jaki prezent będzie na trzecią rocznicę?
Bardzo chciałybyśmy sobie sprezentować Mistrzostwo Polski ogólnie, nasze ligowe, zwłaszcza że w tym roku byłyśmy bardzo, bardzo blisko o mały włos od trzeciego miejsca. Tak na dobrą sprawę wszystkie starcia z Walkiriami Katowice, bo to właśnie z nimi przegrałyśmy walkę o trzecie miejsce, wygrywałyśmy i myślę, że w finale nasza przegrana była po prostu kwestią tego, że podeszłyśmy do tego meczu zbyt nerwowo. Była to do nas duża presja, a dzięki temu, że w tym roku rozegrałyśmy naprawdę już dużo tych meczów, byłyśmy na turnieju w Niemczech, wygrałyśmy Mistrzostwo Polski Juniorek, to już jesteśmy znacznie dojrzalsze w tej grze i myślę, że możemy osiągnąć jeszcze więcej.
I ta dojrzałość z pewnością przełoży się także na kolejne sukcesy. Ważne, że są wnioski, bo one też napędzają do, do dalszego rozwoju. Dzisiaj Państwo mogli posłuchać rozmowy z lakrosistkami, z przedstawicielkami Lax Warriors Września. To jest dobra odmiana? Lakrosistki?
Tak, lakrosistki, ewentualnie lakrosiarki.
Lakrosiarki. No to dzisiaj lakrosiarki były w naszym studiu w Radiu Września. Marika Walkowiak, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Klara Domachowska również dziękuję.
Dziękuję.
Oraz Agata Bukowska.
Dziękuję.
dziewięćdziesiąt trzy i siedem Radio Września. Najlepsze polokalne.